Cześć, annyeonghaseyo. Witam ponownie na moim kanale Czas na koreański. Dzisiaj nauczymy się nazw koreańskich spółgłosek. Spółgłoska to czaem po koreańsku. Znamy już wymowę spółgłosek, a dzisiaj y, nauczymy się nazw, czyli tak jak my mamy w alfabecie A, B, C, D, tak samo w koreańskim alfabecie każda spółgłoska ma swoją nazwę. Mamy pierwszą spółgłoskę kijok. Nazwa tej spółgłoski jest kijok. I mamy nien, nien, to jest nazwa i widzimy tutaj przy okazji, że mamy to ing, które się nie wymawia przed samogłoską y. I tiget, tiget. Widzimy, że ostatnia spółgłoska jest tak, taka sama jak pierwsza, d, ale ponieważ ona jest pod samogłoską, wymawia ją się jako T. To nam pomoże również później w uczeniu się wymowy bardziej skomplikowanej. Real, real. Tutaj też, jak, tak samo jak powiedziałam poprzednio, pierwsza i ostatnia spółgłoska jest taka sama, ale wymawia się inaczej, r, a ostatnią l. I mamy spółgłoskę miem, miem. I następna spółgłoska to bip, bip. Widzimy, że tutaj też pierwsza i ostatnia spółgłoska jest ta sama, ale ponieważ ostatnia znajduje się pod samogłoską, wymawiają się jako P, bip. I mamy siot, siot. Widzimy, że tutaj też pierwsza i ostatnia spółgłoska są te same, ale ostatnia, y, ostatnią wymawia się zupełnie inaczej jako T, siot. I jesteśmy przy spółgłosce ing, ing. Jest to bardzo specyficzna spółgłoska. Widzimy ją tutaj trzy razy, najpierw przed samogłoską i i wtedy jest bezdźwięczna, potem przed samogłoską y i również jest bezdźwięczna i pod samogłoską y wymawia się jako ing. Nazwa jej jest ing. I mamy dziet, dziet. Widzimy, że pierwsza i ostatnia spółgłoska też są te same, ale na końcu wymawiają się zupełnie inaczej jako T, dziet. I spółgłoska ciet, ciet. I jesteśmy przy spółgłosce kijek, kijek.
I spółgłoska tiet, tiet. Wymawia się dokładnie poszczególne spółgłoski, tak jak się pisze, tiet. I mamy spółgłoskę pip, pip. I mamy ostatnią spółgłoskę, to hit, hit. Widzimy, że pierwsza i ostatnia spółgłoska jest taka sama, ale na końcu, ponieważ ona jest pod samogłoską, wymawia ją się jako d, hit. Powtórka jest matką nauk, więc tutaj widzimy jednym okiem wszystkie spółgłoski i powtórzymy je sobie. Kiok, nien, diget, riel, miem, biep, siot, jęk, dziet, ciet, kiek, tiet, piep, hiet. Zatrzymałam się trochę przy pisowni oraz wymawie, wymowie poszczególnych nazw spółgłosek, bo to będzie nam bardzo pomocne w dalszej nauce. Może to wszystko wygląda zbyt skomplikowanie, ale małymi kroczkami w miarę zaawansowania w nauce wszystko będzie bardziej zrozumiałe. Dziękuję Wam dzisiaj za zainteresowanie i do usłyszenia.